Siema, z tej strony mafiesto4.
I DudekOO7.
No i witamy was w kolejnym odcinku Terrarii.
Wreszcie, po długiej przerwie.
No właśnie, tak, jesteśmy na innym świecie, bo wyszedł update'ik nowiutki i jest na tym świecie o wiele lepiej, bo są nowe surowce, w ogóle trochę inaczej, inny generator map jest.
A ja się wreszcie dorobiłem oryginalnej Terrarii.
Tak, a ja mam oryginalnego pirata. No i właśnie sobie zbudowaliśmy też trochę domek, mamy już tam kempesów kilka. Trochę się bawiliśmy, tam już polataliśmy po mapce, byliśmy na dungeonie, że tam nie wchodziliśmy do środka. No i dzisiaj, żeby nie było nudno, żeby nie było kopania, to sobie walczymy z jakimiś potworami.
No. Dobra.
Dawaj, oko.
Suspicious looking eye.
No, pewnie nas zabije od razu, no ale warto spróbować.
Ty, ale wiesz, że dzień się zbliża.
O kurde. To wrócimy do was w nocy. Mało fajne.
Au. Nie, ja wywalam te lesser potiony i zostawiam te najlepsze.
Ale nie, to przerobi się potem te gorsze. Zostaw je, nie wywalaj je.
Znaczy, powiedzmy, dałem do kosza, żeby mi ich nie używało.
O, zombiaki lecą z nieba.
Z nieba?
Z nieba, no bo jestem w jaskini już tej. O, tu już chyba się... Tu już w ogóle zrobili tak, że dżungla się wcześniej zaczyna. Wcześniej to była tak, że idziesz, kopiesz się, w ogóle dżungli nie ma.
Mhm.
Albo mieliśmy taki pech z generatorem.
No, cóż, bywa. Life is brutal. Ała, bo mnie zaraz pirania zażre.
Wróć.
Wróci.
Kurde, mało HP. O nie, o nie. 44. Sytuacja opanowana. Zrobię trochę glowsticków, tych przyczepiających się do ścian.
A ja sobie zobaczę.
O, mogę sobie zrobić mana kryształ. To sobie zrobię.
Ach, ja pierdolę. Gin. Ała.
Ja szukam os, bo są potrzebne.
A te stingery.
No, chciałem mieć ten mieczyk, bo to go się chyba robi z przetworzenia tego srebrnego. Tak mi się wydaje.
A ja bym chciał mieć jeden mieczyk, który jest bardzo fajny. Z Gwiezdnych Wojen. Ten miecz świetny.
A, no to do tego trzeba trochę ten meteorytu.
No. O ty. Jaki cham. Jakie chamstwo strzela do mnie. Kurde, że ja tu nie mam.
A nie o, pokazuje życie. Wcześniej nie pokazywało przez chwilę. Daleko jesteś. 1200 feetów.
Mhm.
Czyli jakieś 400-300 metrów chyba. Nie wiem, nie pamiętam tych jednostek.
Ale to chyba jeden feet, w tym przypadku to będzie chyba jedna kratka, jeden feet, czy nie? Czy nie robię, czy jakoś skomplikowali życie?
Zatrzymaj się, to ci powiem. Dokładnie jedna kratka.
No ja stoję, tak. No widzisz, tak myślałem.
O Jezu, to jedna kratka, jeden piksel. Jedna kratka, jeden piksel to tam. Przy tym. Przy takiej odległości to widzę.
No, dżungla jest nawet spora. Chodź tu, pomożesz mi.
No idę, idę. Mam na... A, jest dzień. Spoko. To przeżyję. No już wiem, jestem tu, gdzie padłem. A te drzewa są zarąbiste.
No, no to już blisko. Złaź w tym miejscu, gdzie padłeś obok, co nie? Na dół włazimy.
Ła, piranie.
No wiesz, nie ma łatwo.
No wiem, life is brutal, ale żeby tak chamsko, podstępnie i jeszcze zaskoczenia?
W życiu.
No.
No ja mam trochę tych ostrzy. No właśnie to mogłem sobie porzucać. O, one na osy są dobre.
Ty przeszedłeś przez taką jedną wielką dziurę?
No taką dziurę, to zaraz przy twoim śmierci, tam gdzie padłeś. Obok, bezpośrednio praktycznie. Ale śmiesznie surowce się ułożyły w takie dwa kwadraciki.
Spoko.
Kurde. Nie zdążyłem się złapać.
Dedłeś? Nie.
Nie, ale straciłem trochę życia.
A.
Wezmę sobie łuk na potionkę.
O fuck! No nie, ja nienawidzę tych zasranych nietoperzy. O, o.
O, no i widzisz, mam już Demolition Mana. No i teraz jesteśmy już ustawieni.
No. Przez...
Znaczy wiesz, tak przez jakiś czas będzie dobrze.
No właśnie.
Tylko 54 HP. I 40 sekund muszę jeszcze tak przeżyć.
Siema.
Jeszcze 100 feetów ponad.
60.
Na razie jest to dżungla lightowa, powiem ci.
Na razie.
Zabiegam, ale przydałyby się te złote domki, one są zarąbiste. I zbieraj złote te, to sobie zrobimy potem jakąś złotą chatę.
Więc... Ała.
O, już są osy, o, już są osy.
Dziadu. A ja już mam tutaj to ścierwo takie kujące.
Kurde, już we mnie strzela, no widzisz jakie.
Ała. Siema.
Siema, dobra, leć pierwszy, ja mam 50 HP tylko.
O kurde. Tam to będzie jazda.
O fuck! O.
Patrz, tak się, z miecza, z miecza, z miecza. To dam, o nie, mój stick, czy tam jak to się nazywało. Kurde, gdzie ja lecę?
Gin. Czekaj, bo ja tego...
A ja już nie jestem nieżywy, 42 HP, ale fart. Po co tam skoczyłem na środka? Złapałem stringera, nie, dupa. Dawaj ich zalejemy, co?
Czym chyba lawą. A, wodą. Jaki koleś.
No to następne z drugiej strony są. Pyk.
Ogarniasz żarty o Chucku Norrisie?
Ale w jakim sensie?
Znaczy ogólnie, czy lubisz takie?
No tak, sobie wiesz. Znaczy fajne są coś, ale...
W sumie też, ale jeden to mnie rozbawił nawet, że... Co, bo patrz, jak zwykły człowiek zdejmuje okulary, takie przeciwsłoneczne, no to po prostu słońce wali mu po oczach, nie?
No.
Jaśnie. Ale jeśli robi to Chuck Norris, to jest to metafora...
Kurde.
Okej. No to mamy po jeden. To jest to metafora tragicznej, bolesnej śmierci w męczarniach.
Ale fajnie ten potwór się nazywa Man Eater.
Co ty na to, jeżeli wrócę do spawna? Do domku znaczy się.
Jak chcesz, możesz wrócić.
Bo tu już chyba nie idziemy na razie.
No, ja zrobię cięcie, to widzimy się znów na dżungli.
Tak. Dobra, no i tak więc już jesteśmy na miejscu.
No i się bawimy z potworami. Patrz, o tak. O nie. One nas atakują.
No teraz zauważyłeś.
Kurde! Już po mnie. <laughs> Spadłem tam. Ty walczysz z osami, ja walczę z tymi potworkami na dole. Z Man Eaterami. Jak się ładnie nazywają.
Help me some.
Dobra, już jedną osę prawie mam już.
O, dobra.
Dobra, jest po osie.
Okej.
Na razie stój, ja je ogarnę już. Chociaż skończyłem się te, ale... Ale zostaw mi te nożyki, bo ja je biorę, dobra?
Dobra.
Już spoko, rozwalę ich, już mało chłopy mają. Przynajmniej ten, o.
Chodź tu, dziku.
A tam jeszcze jeden. Góry się narobiło ich. O kurde. O kurde. <laughs> O ja cię. Ja uciekam.
Zbierz sobie te nożyki, a ja ci tu będę...
No właśnie wiem. Ale kurde, mam 9 HP.
Czekaj, ja ci tu jakoś...
Ja dobra, ty tam sobie walczę, ja sobie tu czekam.
No tak. Nie ma...
Ja se rzucę dynamit.
Dobra. Teraz to co... O kurde!
Uwaga, leci.
Fuck!
Patrz.
Fuck!
Bum. Ha, ha, ha.
Ło, chłopie!
Ho, ho, ho. Ho, ho, ho.
Jaka akcja!
Patrz, ale go można też rozwalić o ten sposób. Haha. 56 HP, czaisz fazę? Dobre, nie?
Tak, gdybyś przynajmniej trafił.
Nie, ono sobie rozwala się przy tych. O, widzisz? Droga wolna.
Tu masz jeszcze... Czekaj, tu mam jeszcze...
O kurde, 19 HP. Nie, czekaj, no właśnie wiem, ja sobie je wezmę.
Tu masz nożyki. Może ja dynamit rzucę, co?
Ja mam jeszcze jeden. Uważaj, ja uciekam, mam 20 HP, czaisz?
Fuck.
I 13 sekund jeszcze muszę przeżyć.
O nie, o nie!
Nie, 7 sekund.
Ała!
O nie, <laughs> 3 sekundy, 2, 1. Dobra, mam 80 HP.
Fuck!
Ja tu sam to wiesz, ja sobie nie poradzę, człowiek.
Chłopie. Dobra, widzowie będą mieli niezły ubaw.
Dobra, po osie. O, stringa ma, dobra, dała. O nie, kolejne dwie.
To ja może poczekam, aż padniesz, czy mam iść do ciebie?
No chodź, jeju, no co. Ja wiem, że mnie czekał potem na mnie. Ale chociaż w sumie ja sobie poradzę jakoś, wiesz, aby te osy ogarnąć. Ale ona ma zeza, ja sobie wystarczy, że na nią skoczę. A jeszcze dała serduszko, zarąbiście. Słuchaj, ja sobie tu jeszcze surowce pokopię.
No spoko, ja tam idę.
Rzucam na pałę tymi stingerami. O kurde.
O kurde. Abym fajnie spadł.
Dobra, rzucam granata. O nie, nie w siebie, nie w siebie! Chyba sam się zabiję, wiesz?
W siebie do.
Mam 6 HP. No. Ale przynajmniej ładna eksplozja była. Dobra, chyba robimy cięcie i spotykamy się znów w dżungli, co?
W dżungli, dobra.
No.
Dobra, jesteśmy już na dole. Było malutkie cięcie.
Slime. Slime.
Giń, no. O. Czekaj, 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 spoko. Nie, tutaj zrobię troszeczkę.
Nie, tu jeszcze... <laughs> O, ile rzucę. O nie, no znowu te gówna. Jeszcze te... Całe Batmany zasrane.
Co? Jakie Batmany?
Jungle Baty. No chodź, ale on jest głupi.
Nowe powiedzenie chcesz dostać batem w łeb nabiera nowego znaczenia. Stare powiedzenie zawsze.
Idź tam ich wybij, a ja będę się patrzył.
Dobra. Okej, słyszę, że...
O, tu jest niezła faza.
Wszystko, slajmy, Batmany. I reszta tego. Man Eater. Ale nazwa jest epicka.
Dobra. No. O, dobra, przeszliśmy przez. O, dobra, osa.
No, w końcu.
Osa.
<laughs> Jaka radość. Entuzjazm.
Tak. A za nami chyba stos. Tak, osa za nami leci.
Ale tam nic nie ma chyba, wiesz, obawiam się.
No.
Jest tak zwane gówno. Idziemy na dół. Dawaj, szturmem, szturmem!
Kulturalnie mówię. Ło. Ja wiesz.
Za ciosem, za ciosem, póki jeszcze żyjemy.
No, tu będzie cios. Ała.
Kurde, no i dostałem.
Ja też się nie martw. No giń. No i te moje strzały z łuk tego. Z bumerangu są.
Uważaj na osę, trzeba przy nią skakać, wiesz, to se weź, czy ty...
Jest stringa, stringa.
Dobra, weź se go.
Wziąłem. No.
No i bardzo dobrze.
Dobra. Dobra. Twoje ulubione miejsce.
Idziemy dalej. O, no, nasze ulubione miejsce. Aha, o kurde, ale tu jest rzeź.
Ło, fuck, ale
A ja tu spadłem jeszcze.
Okej.
Ale rzeź.
Dobra, mnie atakują.
Dawaj się zabudujemy, zabudujemy się, dawaj się zabudujemy, haha.
Ozę się lam.
I mamy ich w dupie.
To dawaj, to wydobyć.
<laughs> Ale faza. Masz pochodnie? Ja mam pochodnie.
Tak, mam troszkę.
To się rozświetlimy, będzie zajebiście. Proszę bardzo, można ładnie rozwalić ich.
Można. W ogóle ich nie zabiję.
Ale to był niezły pomysł z zabudowaniem się.
No. To tak.
Ale już tam jest niezła impreza.
Się obunkrować się. Czekaj, ja ich biorę od tyłu.
Ja to się lecę. O właśnie, i tędy sobie przejdziemy. Tylko problem będzie, jak padniemy.
O, ale czekaj. Nie w sumie.
Znowu 2,5 tysiąca bloków trzeba lecieć.
O kurde! Ile itemów? O, tu jest akurat ścieżka.
No bo ja rzuciłem granat wtedy, czaisz? Dynamit, znaczy jak już mnie zabili praktycznie.
Fuck, przydałby się dynamit.
To był, wiesz, taki dynamit. I wiesz, ale tych jest potworków.
Gin. Jezu. Ała. Ała.
Dobrze się bawimy z potworkami.
Dobra. No.
Kurde, nie, tam lepiej nie uważać.
Żeby nie było, że to jest spontan jak coś. <laughs> Potem.
Ja tu rozświecę nam.
Dobra.
Tam nie ma nic, przypadkiem jakiś czegoś. Nie, nie bardzo. Wodą ich.
Tak.
Ochrzcimy ich.
Mhm.
Ja bym ich lawą ochrzcił, gdyby
A niestety nie posiadamy lawy.
łamie.
Kurde, gdzie ja lecę?
Szybko nie będziemy posiadać.
No, ale ja mam wiaderko, tylko nie przy sobie. Bo już nie chcę mi się go na głowie nosić.
No wiem, bo
Mam czapeczkę, zajebistą czapeczkę.
czapeczka ci życie uratuje.
O, dobra, jednego mniej.
Ty, ale wiesz co, tam jest taka impreza, raz, dwa, trzy, cztery. Tam chyba ich 8 naliczyłem, tak więc sorry.
Ja trochę poszerzyłem wyjście.
Oła! Fuck!
Po co tam idziesz? <laughs> Trzeba te monitory rozwalić najpierw.
Dobra.
Wiesz co, pod nami zaraz blisko jest dżungla.
Co powiesz na to, że ja rzucę dynamitam?
O, jak masz dynamit, to dawaj.
Tam na nich?
No, no co? Rozwali ich i zrobi przejście. No teraz wpierniczamy.
Dobra.
Uwaga, 3, 4.
4.
No może więcej mamy madu niż potworków.
Idealnie. Fajnie. Czekaj, ja jej tu...
Ale madu. O kurde.
No gin. Ła! O ty gnoju. Dobra, padł. O, jaki unik. No i jak widać Terraria może...
Uważaj na te.
No właśnie. Jak widać Terraria nie tylko jest grą typu... Jaka to jest RPG? Nie. To RPG nie jest.
Sandbox taki.
Sandbox, no. No tak.
A.
Minecraft 2D w końcu. No tak więc nie tylko to jest taka prosta gierka.
Kurde, 25 HP, czaisz fazę? A ty tam walcz z tej strony, a ja idę od góry zająć.
Dobra.
Już trochę się boję, bo zaraz oni mnie zajmą. Ale otworzyłem już, tędy można już wyjść. Oświecę trochę. No już na mnie lecą.
Lecą na ciebie.
No jest tylko jedna osa, ale za bardzo jakoś nie chcę do niej podlecieć. Jest tu jakiś Moonglow ogarnę.
O fuck. Bratu jest iron, to ja troszeczkę go
Ja dużo mam badziewia. A przypadkiem nie dałoby się zrobić z tych vine, czyli tych winorośli, jakiś się nie robi.
Chcesz jeden ten nożyk?
Nie, to se, no, jeden to se wiesz, jak ja miałem przecież 100 czy 200 nawet chyba. To wtedy to była, wiesz, niezła akcja. Lecisz i tylko wiesz, wszystko zabijesz. O, już mam 17 stringerów, ale jeszcze te Jungle Spores trzeba więcej.
Ja mam 5.
No to wiesz, to tam spoko. Jak Gabriel więcej, to tobie dam, czy coś w tym stylu. No, dawaj ich sposobem.
Dobra, znowu od tyłu. O, czekaj, tu jest troszeczkę wody. Ty prawo, ja lewo.
Okej, no i znowu kolory mi się wyłączyły.
O fuck.
<laughs> Czekaj, cięcie. No i teraz jest kolorowo.
Dobra. No, a ja nagrywam. O kurde. A ja widzę pomnik goblina.
Niestety bumerangiem to dużo nie pomoże.
Dobra.
W ogóle ten Man-Eater ma do nas zasięg, więc wiesz, ja bym tu uważał.
Się nie... O, shit.
No właśnie to chodzi, że go mieczykiem, wiesz, tak nie bardzo.
No to zauważyłem.
Nie ma żadnych granatów czy coś.
Teraz. Mam jeden dynamit, ale mam bomby 3. Czekaj, mam lepiącą bombę. O.
Ale taka, no ale lepiąca się to, no to go możesz rozwalić, chyba że go tu nie będzie. To możesz do niego podejść i do niego przylepić jakoś tak.
Czekaj. Poczekaj, muszę wyczaić moment. Kur.
<laughs> A żeś przylepił? Tu mamy na górze kolegów już.
Ty i następni lecą, czekaj.
Dobra, ten był łatwy.
O, mogę jeszcze jedną bombę zrobić, spoko. Dobra, następna. Mamy jeszcze jedną.
Uważaj.
Fuck! Ała. Dobra. Mam jeszcze jedną bombę. Ogólnie jeszcze jedną mamy.
To dobrze. To już chyba nie mamy.
Gin, gin szmato. Jest, padł.
Wow. Brawo. Tylko teraz trochę, no.
Idealnie.
Ale tu od tylca jeszcze nas biorą.
Teraz mamy mały... I od dołu mamy raz, dwa, trzy, cztery. Cztery te osy.
Ja tam sobie świecę trochę. O, tam jest niezła imprezka.
No, a ja tu nie. Oła.
Ale o tędy możemy przejść, wiesz? O tą moją stroną.
Dobra. To ja idę.
Bo to widzę, że jest tak ten. Oprócz tych czterech os to jest spoko.
Pomogę już.
Uważaj, bo ona zaraz strzeli w nas.
Dobra, padła.
Rób tak jak ja. Stoisz i tylko skaczesz sobie. O.
Gin. O ty kurde. Dobra, padła.
O,
Stringer. Padła. Kolejny stringer. Czekaj, następny podlecą.
o kurde. Ja stąd uciekam, człowieku.
Okej.
Dobra, ja robię za latarnika i oświecam.
Gin, gin. Gin, no.
Trochę mamy słabe EQ jak na dżunglę w sumie, wiesz, tak ci powiem. Tak się bawimy, bawimy.
Ale i tak nieźle idzie.
Ale na corruption pójść to wiesz, to śmierć jest na razie. Już się nie przebijemy przez ebonit, a te latające gówna nas zabiją.
No tak. Okej.
Te, jak one jakoś się nazywały? Eater of Soul, czy jakoś tak.
Ostatnia bomba. Te orby.
No, żeby zniszczyć.
O kurde, zarobiliście.
Powiem ci, że już mam 20 tych...
Ty.
Ja już mam 20 tych.
Mam now... Wiesz, że my mamy dodatkową broń?
Ja mam 20 stringerów już spoko, więc już mogę na mieczyk wystarczy.
O kurde.
Jaką mam broń dodatkową?
Ona nazywa się Hak.
A hakiem można atakować?
No nie wiem, no nie, nie idzie. No nie wiem, przez przypadek zauważyłem, że ten...
Nie, nie, nie.
To mi się wydawało.
Musiała się jakoś zaatakować. Ja już mam 20 stringów, więc tych, o tych.
A ja idę tutaj...
Rządu to już reszta jest twoja. Dobra, dawaj szturm, szturmem idziemy. Chociaż nie.
Kur...
Za mało HP trochę.
Fuck. Tydzień.
Mi już się potiony powoli kończą. Ja potrzebuję tych jungle spores. O, tu jest jeden, tu jest jeden.
Jak zobaczysz gdzieś, a ja nie, to zbieraj, dobra?
Chyba.
To wiesz, że potem się jakoś podzielimy. Tego goblina zabierz. On się przyda, jak będziemy mieli kiedyś tam atak goblinów.
I co on daje?
Nie wiem, ale wiem, że fajnie wygląda. Jak się go postawi.
Goblin statue. Ale to można się szczaić, że to jest Goblin statue. Ja idę na górę na razie. Chodź tutaj. Stąd sobie wyjdziemy.
Czekaj.
To jest taka elegancka dziura i z niej można sobie wyjść.
Ja go...
A ja idę wyrzucić jakieś badziewie.
Jest, spadło. Ten, winorośl mi.
No to ja też mam dwa. Ja sobie wyrzucę jakieś kaktusy. Te sprawy. Kurde, spadam. Bloki. Glowy. Water leaf.
Ło, w dupę. Ile ich tu jest? Oła.
Buteleczki też nam nie są potrzebne.
Ej, chodź mi pomożesz tu.
Ja już mam 21 stringerów, to ci mogę dać już, jak będziesz chciał.
Czekaj, czekaj, chodź tu. Bo tu jest impreza. Oła.
No kurde.
A ja je stąd biorę.
Ulecz się może, co? Masz mało HP, tak mi się zdaje.
Dobra, mam bombę. Rzucić bombę. Przykleić ją gdzieś.
Jak masz, to dawaj.
Ale ja muszę przykleić. Fuck.
No to przyklej.
Ale dobra.
Dawaj, uciekamy od nich.
O, fuck. No to przykleiłem.
A, to... Przynajmniej wody trochę będziemy mieli.
No.
To jest za mało miejsca, żeby bumerang mógł przelecieć. O kurde. Nie jest fajnie.
Wiem.
Jest nawet mało fajnie.
46. Fuck. O, fuck!
31.
2, 3. Kurde, jeszcze 10 sekund.
No to idź sobie gdzieś. Ja będę walczył.
Ech.
Ale tu jest dużo, dużo itemków. Te są głupie.
Dobra, 116. Jeden lesser mam i jeden healing.
Ja mam chyba 7.
Dobrze. Jungle Grass Seeds mam 2.
Oj kurde, dostałem. Oj.
Dobra, czekaj, ja robię malutkie cięcie.
Uważaj, oni atakują. Tam ciemno jak w dupie jest. Ja chyba, żebyśmy tam skoczyli szybko do wody. Ale to chyba nam nie pomoże zbytnio.
Dobra, już jestem. Jak tam wskoczyć? Dobra. Ty będziemy chyba zaraz kończyć, bo to już długo trwa.
No właśnie wiem, ale tu trzeba walczyć. Walczyć trzeba.
No.
Dobra, ja biorę szturmem.
Dobra, ja też lecimy.
Trzeba skakać trochę.
Pięć.
Kurde, jeszcze piranie.
Wiem. Dobra, padł.
18 HP.
Czekaj. Okej, padły. Padnę teraz, na pewno. Ała.
29, 27, 26, 25. 4, 3, 2, 1. <laughs> Ale koniec.
Pięknie.
Ale ja już mam 21 stringerów, czyli tak.
A ja mam, poczekaj, zaraz ci powiem ile. No, resp się szybciej.
No to będziemy mieli już wszystkie prawie.
A ja mam 8.
Tak jak się brało jeden czaj.
Dobra, ja pochowam też siebie. O, płyt.
Chcesz jeden? To masz.
Co?
Stringer.
A ile jest potrzebny jeden miecz?
20. To tam na dole masz.
Okej.
Ja jeszcze 8 Jungle Spores i będę miał już ten mieczyk sobie robić. Dobra, to było na tyle, jeżeli chodzi o dżunglę. W tym odcinku, co?
Czekaj, czekaj, niech ja to pochowam. Nie, bo chowam to, dobra.
W następnym na pewno nie będzie nudnego kopania ani takiego typu rzeczy, tylko pójdziemy znów potworki.
Nie, nie. Będzie wojna po prostu.
Tak, na wojna, wojna, to jest najlepsze.
Jakieś załatwimy te, może...
I chyba, wiesz co, nie, poza tym, poza wizją pójdziemy sobie do dżungli, sobie znów zbieramy trochę itemków.
No.
I sądzę, że może w następnym już może tego, jakiegoś znów bossa tego przyzwać. <laughs> Albo pójść na corruption, chociaż się pozabijać.
Tak. Na corruption... No dobra, ale w sumie szkoda też kasy.
Jakbyśmy, bo w sumie wystarczy dynamit kupić, już można dziurę tam zrobić i rozwalić te jajka, kulki.
No, jajka. No w sumie dobra, ale dynamit jest drogi, co jak co.
No, trochę.
Niestety.
50 silvera, pół golda.
O.
Dlatego coś się w następnym odcinku wymyśli. Na pewno nie będzie nudno. Tak więc komentujcie, subskrybujcie.
No.
No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!
Trzymajcie się, cześć.